Witajcie, dziś dość nietypowy film o kurczącym się plastiku. Ten produkt polecam miłośnikom dyndadełek. Może zastosowanie jest szersze, ale wydaje mi się, że najłatwiej z nich zrobić właśnie takie ładne przywieszki. Charmsy lub breloki, rzeczy, które dyndają i przeszkadzają, ale są przeurocze. Aby wykonać takie dyndadełko, można być koncertowym beztalenciem. Jeżeli wyglądają na precyzyjne i pracochłonne dzieła, to super, ale tak naprawdę zajmują 10 minut. Cała tajemnica w tym, że plastik się kurczy. Duży obrazek staje się po skurczeniu takim ślicznym, słodkim misiem albo taką przecudowną laleczką. Jeżeli pomysł Was zaciekawił, to zapraszam na film. Wydaje mi się, że obecnie dystrybutorem tego typu folii na terenie Polski jest wyłącznie Stamperia. Do wyboru mamy folię białą, która z jednej strony jest błyszcząca, a z drugiej matowa, oraz folię bezbarwną, która jest błyszcząca z obu stron. Nie ma instrukcji po polsku, ale ta angielska jest dosyć prosta do zrozumienia. Kto chce, niech czyta, a temu, komu się nie chce, zapraszam na film. Pomysł pierwszy, ze stemplami. Potrzebny jest tusz, ale najważniejsze, żeby był wodoodporny. Stamperia sprzedaje swój tusz z dodatkowym pojemniczkiem. Do tego pieczątki i zawsze jest okazja, żeby kupić sobie nowy zestaw. Jeżeli chodzi o pieczętowanie, to nic skomplikowanego, po prostu odbijamy i gotowe. Kolor tuszu można wybrać dowolnie, ale podkreślam, że musi on być wodoodporny. Teraz trzeba tylko wysuszyć, wyciąć, zrobić dziurkę i skurczyć. A kto lubi, może jeszcze pomalować, ale o tym będzie w dalszej części filmu. Na razie zajmujemy się prostą produkcją czarno-białej przywieszki. Jeżeli chcemy coś dorysować na czarno, należy korzystać z permanentnych mazaków. Najlepiej sprawdzają się takie grubasy do tablic albo po prostu mazaki do płyt CD. Ja do obrazeczka domalowałam szew, czyli taką prostą ramkę. Skurczyć folię można na dwa sposoby. W piekarniku 3 minuty 160 stopni bądź nagrzewnicą do embossingu. Kurczenie nagrzewnicą zabrało mi około minuty. Plastik pod wpływem temperatury prostuje się sam, ale warto go jeszcze docisnąć czymś płaskim wtedy, gdy jest ciepły. Ja mam pleksi, ale równie dobrze możecie to przycisnąć między kartkami książki. Na wszelki wypadek można podłożyć pod to wszystko papier do pieczenia. A teraz druga część filmu pod tytułem Jak wykonać ładny obrazek, będąc koncertowym beztalenciem. Na początek wydruki oraz biała folia. Zaczynamy od szukania w internecie obrazków, które się nam podobają i drukujemy. Folia kurczy się około 60%, więc 10-centymetrowy obrazek ostatecznie będzie miał tylko 4 cm. Folia biała maluje na stronie matowej. Jak widzicie, obrazek przerysowuję bez problemu. Do malowania wykradamy dziecku zwykłe kredki oraz wacik do uszu.
I teraz wystarczy pomalować obrazek. Pamiętajcie jednak, że folia się kurczy, a kolor staje się dużo intensywniejszy. Więc pomalowany obrazek musi być po prostu za jasny i za delikatny. Jeżeli koloru kredką nie udało się rozłożyć idealnie, tak jak mnie, trzeba to po prostu rozetrzeć wacikiem. Obrazek wycinamy. Wkładamy do piekarnika albo wygrzewamy nagrzewnicą. Niecała minutka i tadę, misiu gotowy. Ale z drugiej strony kiszka, bo misiu jest biały. I co z takim fantem zrobić? Z pomocą przyjdzie nam Garfield. Na matowej stronie maluję Garfielda tak samo jak malowałam misia. Folię obracam na drugą stronę i ta strona jest błyszcząca. Kredka na niej nie siada, więc trzeba ją zmatowić papierem ściernym. Ja użyłam 240, ale może być równie dobrze delikatniejszy. Z lewej strony widać świetnie, co było z prawej, więc rysujemy to samo. Kociaka wycinamy, robimy mu dziurkę i teraz można go wygrzać. Dedę, nasz Garfield robi się dwustronny. Do malowania plastiku nie nadają się farby akrylowe, ponieważ brzydko się kurczą i czasami czarnieją. Natomiast producent poleca, a ja sprawdziłam, że fajnie sprawdzają się mgiełki. Więc kto ma i lubi, może ich używać. Zrobiłam dla Was próbę na przykładzie żarówek. Malujemy, wycinamy i mamy żarówki duże, a po obkurczeniu, tatę, stają się cudownie malutkie. Dla męża elektryka prezent jak znalazł. A teraz moja ulubienica, czyli folia przeźroczysta. Ten produkt jest błyszczący z obu stron, więc zaczynamy od matowienia. Z internetu możemy ściągać wyłącznie kontury rysunków. To propozycja dla osób, które mają jakiś talent i pomysł na pokolorowanie czerpią z głowy, czyli z niczego. Natomiast jeżeli jesteśmy totalnym beztalenciem, ściągajmy pełne pokolorowane rysunki. Wtedy, korzystając z oryginału, dużo łatwiej jest nałożyć prawidłowy, ładny światłocień. I teraz wycinamy, robimy dziurkę, zwykłym dziurkaczem jest ok, ona i tak się zmniejszy i wygrzewamy. Różnica wielkości ostatecznej jest ogromna, czyli minus 60%. Od dzisiaj te łakocie dyndają przy moich kluczach. Dokładnie w ten sam sposób wykonujemy bardziej skomplikowane wzory. To naprawdę jest bardzo proste, w dodatku wciąga. Ten film by nie powstał, gdybym nie dostała kilku maili z prośbą o zaprezentowanie folii. Myślałam, że zrobię przed kamerą dwie zawieszki i dam spokój, ale wciągnęło mnie na całego. Na końcu filmu pokażę Wam, ile udało mi się wykonać zawieszek z dwóch arkuszy folii. Ostatecznie folia bardzo mi się spodobała, bo jest to fajny i tani materiał w użyciu. Koszt zrobienia jednej zawieszki to mniej więcej 50-70 groszy. Jak widzicie, zabawa z folią jest naprawdę prosta, można to robić nawet z dzieciakiem, no ale wtedy wypiekać trzeba w piekarniku.
Ja się niestety wkręciłam, chyba nawet za bardzo. Na końcu filmu pokażę Wam, ile udało mi się wyprodukować przez pół niedzieli. Laleczki, misie, żarówki i znowu tego za dużo, będę musiała jakoś poupychać po rodzinie. Folia po wygrzaniu potraja swoją grubość, robi się bardzo twarda i wytrzymała. Jeżeli do ozdabiania używamy tuszu bądź mgiełek, nie musimy tego niczym zabezpieczać. Natomiast jeżeli chodzi o kredkę, trochę się nad tym zastanawiałam i uważam, że warto to polakierować. Po pierwsze, można pięknie ozdobić wszystko lakierem 3D. Preparat chyba dobrze znany, ale na wszelki wypadek pokażę, jak go używać. Zastosujemy skomplikowaną metodę wyciskania. Czyli wyciskamy, staramy się dojechać do brzegów, ale nie za bardzo, żeby lakier nie spłynął, suszymy i gotowe. A jak ktoś chce tylko akcencik, to tutaj na przykład pokryłam lakierem tylko balonik. Całą resztę przemalowałam akrylowym lakierem matowym. No to jest właśnie wspomniany lakier matowy, akrylowy, którym pomalowałam wszystkie kredkowane strony moich prac. A teraz krótkie podsumowanie. Nasze prace podczas nagrzewania kurczą się o około 60%. Warto sobie policzyć, jaka ostatecznie duża będzie nasza praca, żeby nie wyszło nam coś o wielkości paznokcia. Z 10-centymetrowej dziewczynki robi się 4-centymetrowa calineczka. Folię bezbarwną warto zmatowić papierem ściernym przed malowaniem. Używajcie tylko takich farb bądź kredek, które nie czernieją podczas wygrzewania. Ja wypróbowałam mgiełki i zwykłe kredki, ale słyszałam, że suche pastele także wychodzą pięknie. Folia biała jest z jednej strony błyszcząca, a z drugiej matowa. Aby ta folia była piękna z dwóch stron, należy pamiętać, aby ozdabiać ją z obu stron przed wygrzewaniem. Awers i rewers nie musi być identyczny. Zobaczcie na to ciasteczko. Z jednej strony jest różowe, a z drugiej niebieskie. Folia biała prezentuje się pięknie na każdym tle, natomiast przeźroczysta nie do końca. Z jednego arkusza białej folii zrobiłam 16 zawieszek i jeszcze taki kawałek, jak widzicie w rogu, mi został. Natomiast folię przeźroczystą wykorzystałam do ostatniej kropli krwi. Jedna z pierwszych prac mi się nie udała, to ta krówka po prawej. Po pierwsze jest trochę za ciemna. Po drugie jest krzywa. Podczas wygrzewania bardzo blisko w jednym miejscu przytrzymałam nagrzewnicę. Natomiast nie wiem, czemu jest za ciemna. No zobaczcie, przed nagrzewaniem wydawało się, że będzie ok. Ale nie ma co się martwić, po prostu zrobiłam identyczną drugą i teraz już mi się podoba. Minęło 9 minut filmu i mam nadzieję, że wyczerpałam temat. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o takich nowinkach technicznych. Bo może nie zawracać sobie głowy i nasz ukochany klasyczny dekupaż jest najlepszy.